Siema, jestem Pakila, to jest szybki update z dnia 21 lutego 2023 roku, więc zaczynajmy. Mamy nową kolekcję tygodnia, jest to kolekcja Hazardisty, składająca się z karty Tarota As Mieczy, Gran Corazon Madeira oraz złoty dolar z 1800 roku o wartości 95 dolarów. Jeśli chodzi o tygodniowe premie, od 21 do 27 lutego zagrajcie w tym tygodniu w serię wyróżnioną u boku swojej bandy, żeby zgarnąć czerwone rękawice Woodland. A jeśli chodzi o serię wyróżnioną na ten tydzień, to od 21 do 27 lutego ekstremalna seria wroga publicznego. Więc jeśli chodzi o nowości, to byłoby na tyle. A teraz szybkie przypomnienie, co dalej obowiązuje. U Cripsa w obozie mamy promocję na wszystkie wystroje obozu oraz na wybrane psy. Za branie udziału w serii wyróżnionej otrzymam 3 razy więcej dolarów oraz 3 razy więcej doświadczenia. W stajni mamy promocję na konie wyścigowe oraz na konie kladrubskie. Również mamy promocję na wszystkie siodła. A w katalogu mamy ponownie darmowy strój od Rockstar.
Those go pretty fast. Nice. Thank you. Taking a shine to that, huh? Seem a bit taken with that. Mm-hmm. You like the look of that one, huh?
Więc darmowy strój prezentuje się tak. Również w katalogu mamy promocję na spodnie.
Those go pretty fast.
A u rusznikarza mamy promocję na rewolwery.
Również mamy promocję na amunicję szybką. Do rewolweru, do pistoletu. U Madame Nazar Ostrogi Moraj na promocji. A u Pasera mamy promocję na rewolwer z grawerunkiem Schulera. 3 razy więcej dolarów, złotej punktów doświadczenia za ekstremalne misje telegramowe, jeśli chodzi o ryzykowny interes oraz zlecenie od Skeldinga. Szlak handlowy, czyli wydarzenie w grze swobodnej dla handlarzy, zapewnia teraz 2 razy więcej dolarów, złota i punktów doświadczenia. 2 razy więcej dolarów, złota i punktów doświadczenia za misję w grze swobodnej. Misję możecie wykonywać samotnie lub w ramach bandy, co zapewni dodatkowe 30% punktów doświadczenia, które w tym miesiącu dotyczy też wydarzeń w grze swobodnej i listów gończych. Koszt założenia stałej bandy jest w tym okresie zniesiony. Jak tutaj widzimy, jest za darmo. Dwa razy więcej dolarów, złotej punktów doświadczenia za okazję krwawej forsy Klejnot Wschodu. Nagrody przez cały miesiąc. Ukończcie misję zniszczona przez żal, żeby zdobyć 50% zniżki na namiot obozowy. Wytwórzcie przedmiot przy ognisku, żeby otrzymać 40% zniżki na punkt szybkiej podróży. Zajmijcie co najmniej trzecie miejsce w dowolnym wyścigu, żeby dostać gest delikatne machanie. Tryb do broni oferuje 2 razy więcej dolarów, złota i punktów doświadczenia. Więc warto zagrać. Więc to byłoby na tyle. Wbijajcie na Discorda, link w opisie, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.